Zacznijmy rozwiązanie od zapisania tej funkcji w troszeczkę innej postaci. Zwróćmy uwagę chwilowo na argument. X podniesiony jest do potęgi drugiej. Zróbmy następujące przekształcenie. X kwadrat zapiszmy jako pierwiastek kwadratowy z x kwadrat do potęgi drugiej. Ta potęga zjada pierwiastek i zwróć uwagę, że zostaje nam x kwadrat, czyli dokładnie to, co mieliśmy na początku, prawda? Ponadto zauważ, że jeśli pod pierwiastkiem kwadratowym występuje wyrażenie podniesione do kwadratu, to zawsze zapisujemy takie wyrażenie z własności wartości bezwzględnej. Tak? Czyli mamy, no znika nam tutaj pierwiastek, znika nam potęga, ale pojawia się wartość bezwzględna na x. No i jeszcze do tego musimy dopisać tą potęgę, która stała za nawiasem. Więc funkcja f od x przyjmie taką postać. Logarytm o podstawie 3, wartość bezwzględna z x do potęgi drugiej i teraz tą dwójkę zapisujemy przed logarytmem i otrzymujemy taką funkcję 2 razy logarytm o podstawie 3 z wartość bezwzględna z x. Już pokazuję, dlaczego musieliśmy zacząć od tych wszystkich przekształceń. Weźmy jeszcze raz funkcję f od x w nowej postaci 2 logarytm o podstawie 3 wartość bezwzględna z x i wyznaczmy dziedzinę tej funkcji. Pamiętajmy, że logarytmy możemy liczyć tylko z liczb dodatnich, więc wartość bezwzględna z x musi być liczbą dodatnią. Pamiętamy też, że wartość bezwzględna z x jest zawsze nieujemna, prawda? Ale u nas nie ma tego znaku równości, więc musimy uwzględnić przypadek, w którym to, co jest pod wartością, będzie różne od zera. Więc jak uwzględnimy ten przypadek, to dziedziną funkcji f jest zbiór liczb rzeczywistych, z wyjątkiem zera. Tak? Jeżeli podstawimy w miejsce x dowolną liczbę rzeczywistą, to po opuszczeniu wartości bezwzględnej zawsze otrzymamy liczbę dodatnią, ale z tego względu, że my nie chcemy mieć tutaj równości z zerem, no to musimy właśnie to zero wyrzucić z dziedziny. I to jest dziedzina funkcji f od x. A teraz spójrzmy, co by się stało, gdyby funkcję f od x zapisać w ten sposób, jako funkcja g od x, przepisując tą dwójkę przed logarytm. Gdybyśmy w ten sposób zaczęli przekształcenie. To mielibyśmy funkcję 2 razy logarytm o podstawie 3 z liczby x. Dziedziną tej funkcji byłyby tylko liczby dodatnie.
Pamiętamy, że logarytmy możemy liczyć z liczb dodatnich, więc dziedzina funkcji to zbiór liczb rzeczywistych dodatnich. Widzisz, jest różnica między dziedzinami tych funkcji. Dlatego musieliśmy zastosować to przekształcenie, żeby nie zmienić dziedziny tej naszej pierwotnej funkcji. Ok. Mamy już w zasadzie gotowe wszystko, co pozwoli nam zapisać instrukcję rysowania wykresu. Otóż na początek narysujemy funkcję logarytm o podstawie 3 z liczby x. Żeby narysować taką funkcję, będziemy potrzebowali trzech punktów, które należą do wykresu tej funkcji. I tutaj zapiszę pod spodem takie działanie pomocnicze, które pozwoli nam określić współrzędne tych punktów. W miejsce y będziemy podstawiali kolejno minus 1, 0 oraz 1. 3 do potęgi minus pierwszej to jest 1 trzecia, 3 do zerowej to 1, 3 do pierwszej to 3. I spójrzcie, mamy tutaj bezpośrednio pod x wypisane współrzędne x-owe punktów, czyli 1 trzecią, jedynkę oraz 3. Natomiast bezpośrednio pod y mamy wypisane wszystkie współrzędne y-owe punktów. I to będziemy musieli zaznaczyć w układzie współrzędnych i przez to poprowadzimy krzywą, która będzie przedstawiała funkcję logarytm o podstawie 3 z liczby x. W kolejnym kroku przekształcimy wykres w taki sposób, że całą funkcję, jej wartości, jej y pomnożymy przez 2 i wówczas otrzymamy funkcję 2 logarytm o podstawie 3 z liczby x. Spójrzmy na współrzędne punktów, co się z nimi stanie. Jeżeli pomnożę y, całą funkcję przez 2, to otrzymam współrzędną y dwa razy mniejszą w tym przypadku, nie? Niż tutaj poprzednio. Następnie, zobacz, x się nie zmienia, 0 mnożę przez 2, no tutaj też akurat y się nie zmieni. Tutaj x się nie zmienia, jedynkę mnożę przez 2 i otrzymuję współrzędną dwa razy większą. O, w ten sposób powstanie nam nowy wykres funkcji. I tutaj jeszcze na koniec będziemy musieli tą funkcję przekształcić w taki sposób, że a w zasadzie tą dwójkę już zapiszę z przodu i nałożymy wartość bezwzględną na argument.
To spowoduje, że wykres, który otrzymamy z tych punktów, będziemy musieli odbić symetrycznie na drugą stronę osi y. Dlaczego tak się dzieje? No jeżeli nałożymy wartość bezwzględną na 1/3, to po opuszczeniu wartości bezwzględnej otrzymamy x równy 1/3, prawda? Ale dla minus 1/3 też po opuszczeniu wartości bezwzględnej otrzymalibyśmy 1/3, czyli widzisz, x stają się liczbami przeciwnymi. Dlatego będziemy odbijali wykres funkcji symetrycznie na drugą stronę osi y. Już pokażę, jak to będzie wyglądało w praktyce. Przejdźmy więc do narysowania wykresu. Zaznaczmy trzy punkty, które sobie określiliśmy i poprowadźmy przez te punkty krzywą. Widzimy, że ta krzywa nie przecina osi y. Mamy jedno miejsce zerowe. Za chwilkę będziemy też wypisywali własności tej funkcji, ale to za momencik. Ok, teraz musimy wartości funkcji pomnożyć przez 2. Czyli na przykład mając ten punkt, jak pomnożymy go y przez 2, to otrzymamy minus dwójkę. Więc ten x się nie zmieni, natomiast y będzie równy minus 2 i punkt wyląduje tutaj. Tutaj otrzymamy w tym samym miejscu punkt, a tutaj będziemy mieli współrzędną y dwa razy większą, tak? Czyli o, on będzie w tym miejscu, będzie punkt o współrzędnych 3, 2. I już mamy narysowany wykres funkcji. Następnie nakładamy wartość bezwzględną na x i to, co wspominałem, każdy punkt, który należy do wykresu niebieskiego, odbijamy symetrycznie na drugą stronę osi y, symetrycznie względem osi y i powstanie taki wykres niebieski, czyli jednym słowem musimy zamalować to, co widzimy po prawej stronie osi y i symetrycznie przerysować na drugą stronę osi y. To, co widzimy po prawej, rysujemy po lewej. I wykres funkcji jest gotowy. To jest funkcja f od x. Dobra, to teraz jeszcze wszystkie, no to, co będę w stanie określić, to określimy własności funkcji. Może ze cztery takie podstawowe własności wypiszemy. Jeszcze raz przepiszę funkcję, wzór tej funkcji 2, logarytm o podstawie 3, wartość bezwzględna z x. No i teraz kolejno, zapiszmy dziedzinę. Wyznaczyliśmy ją przed sekundką. Jest to zbiór liczb rzeczywistych bez liczby 0. Następnie zbiór wartości funkcji Wartości odczytujemy na y. Możemy popatrzeć na rysunek i zauważymy, że zbiór wartości funkcji to liczby rzeczywiste. Teraz miejsca zerowe. Tak może to oznaczę. Ta funkcja będzie miała dwa miejsca zerowe w minus jedynce oraz w jedynce. Tak, czyli pokażę jeszcze te miejsca. O, to jest ten punkt tutaj i ten punkt tutaj. O, takie dwa miejsca zerowe. Minus 1, 1. To jeszcze monotoniczność. Funkcja jest malejąca w przedziale od minus nieskończoności do zera. Popatrzmy na rysunek. Widzisz? Funkcja maleje, patrząc od lewej strony na x do zera, ale zera tutaj nigdy nie przecinamy, więc mamy przedział otwarty prawostronnie oraz jest jeszcze funkcja rosnąca w przedziale od zera do plus nieskończoności. Mamy rozwiązanie pierwszego przykładu. Za chwilkę odcinki bonusowe i rozwiązania kolejnych przykładów.